Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj witam Was z mojego krótkiego wypadu na wybrzeże. A korzystając z okazji postanowiłem odwiedzić bardzo ciekawe miejsce związane również, można powiedzieć, i z historią, i ze starociami, no i z pracami renowacyjnymi. Chcę Wam dzisiaj pokazać naprawdę kunszt renowacyjny. Zapraszam. A jestem dzisiaj w Muzeum Sprzętu Pancernego w Kłaninie. Ja tu w tym muzeum jestem już drugi raz i naprawdę polecam Wam wszystkim do odwiedzenia tego bardzo ciekawego miejsca. Całe muzeum mieści się w starym kompleksie pobudowanym z cegły czerwonej. No i powoli wchodzimy na ekspozycję. Jest ekspozycja bardzo klimatyczna, oddająca swoim nastrojem klimat dawnych czasów. Tutaj mamy stare szkło, ekspozycja starego szkła aptecznego i nie tylko. Stare pomieszczenia biurowe, również utrzymane w klimacie przedwojennym i klimacie wojennym.
Zaraz poszukamy.
Wspaniałe miejsce historyczne z eksponatami z okresu drugiej wojny światowej. Zwróćcie uwagę na niezwykły kurs, kunszt renowacyjny przy odtworzeniu tych wspaniałych pojazdów drugowojennych. Tym bardziej, że w większości jest to sprzęt pozyskany, wydobyty z rzek i jezior. Wspaniały pojazd S D K F Z.
Pięknie odrestaurowany, przywrócony, może nie tyle do życia, co do takiego wyglądu drugowojennego. Tutaj widzimy S D K F Z dwa, również pięknie odtworzony. Niesamowicie to wygląda. Zachęcam Was do odwiedzenia tego wspaniałego muzeum. Ma się wrażenie przeniesienia do czasu drugiej wojny światowej. I tutaj widzimy odtwarzany czołg niemiecki. Widać jego majestat, jego ogrom. Niesamowicie to wszystko wygląda. A tutaj widzimy Shermana. Ja w tym muzeum, tak jak już wam wspominałem, jestem po raz drugi, ale doprawdy jestem zachwycony sztuką renowacyjną. Niesamowita dokładność detali odtworzonych i ogromna ilość pracy włożona w przywrócenie tych wspaniałych pojazdów do takiej świetności. Piękny Sherman. Niesamowicie to wygląda.
Co?
Piękna renowacja. Panzerwagen S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden. Niesamowity w swojej okazałości.
A ty, Igorek? Co? Pod flagą?
M trzy Halftrack, również niezwykły.
Filip. Chodź, Igor, tu. Igor. Już jest wyjście, tu chodź.
Od ostatniego mojego pobytu tutaj byłem około czterech lat temu. Widzę, że eksponatów przybyło.
Chodź tu.
Niesamowicie to wszystko wygląda. Coś wspaniałego. Ekspozycja naprawdę warta obejrzenia. W stu procentach przybliża ona nam historycznie, jak to wszystko wyglądało. Niesamowite.
Nie dotykaj. Wojtek walczy na ten.
Chevrolet C M P Kanada w wersji C sześćdziesiąt L. No i tutaj Pantera odtworzono w całym swoim niezwykłym majestacie. Widać, że był to czołg ogromny. Niesamowicie się prezentuje. A tutaj radziecki T siedemdziesiąt cztery, również w całej okazałości pięknie odrestaurowany.
Widać, że jest to czołg w pełni przywrócony do życia, oczywiście może nie militarnego, ale jezdnego, bo widać, że jest wyprowadzany na zewnątrz. Świadczą o tym właśnie ubłocone gąsienice i brama garażowa, znaczy, że czołg ten wyjeżdża. Zresztą niektóre właśnie te sprzęty są pokazane na filmach Tank Hunter. Zapraszam również do śledzenia filmów na tym kanale. Również one bardzo historycznie przybliżają nam realia pracy tych sprzętów w czasie drugiej wojny. Niesamowicie. Widać go w całej, całej okazałości. A tutaj widzimy ekspozycję właśnie wydobytych y, sprzętów wojskowych z rzeki bądź wykopanych, skrzydła samolotu. Niesamowite. A tutaj jest ekspozycja drobniejszego sprzętu militarnego. Widać tu pamiątki drugowojenne, zdjęcia. Również w tej gablocie. Pięknie to wszystko się prezentuje. Tutaj widać kalkomanię. Bardzo dobrze zachowany hełm niemiecki. Niezwykłe, klimatyczne miejsce z pięknymi eksponatami. Zachowana historia.
A tutaj w tej gablocie widzimy kolejne wspaniałe eksponaty zgromadzone.
Niesamowite, ale czad. Słuchajcie, to jest rotor do Enigmy, do maszyny szyfrującej.
Tutaj widzimy
Taka była jedna, jedyna.
maszynę szyfrującą Enigma.
Coś fajnego mówi, że nie chcę tego pokazywać ludziom. To sobie tutaj wystawimy.
No i niemiecki motocykl B M W R siedemdziesiąt pięć, również pięknie odnowiony. Widać tu wielki kunszt renowacyjny. Piękne eksponaty, niestety naz-, naznaczone mocno zębem czasu, ale są to wszystko przedmioty oryginalne. Część żołnierskiego wyposażenia. Tak jak już Wam mówiłem, od ostatniego mojego pobytu tutaj naprawdę tych eksponatów, y, sporo, y, przybyło. Umundurowanie, oryginalne umundurowanie drugowojenne, głowica torpedy w totalnym destrukcie, ale jej odrestaurowanie daje wyobrażenie, jak ona, y, wyglądała. No i kolejne wspaniałe eksponaty.
Dwa, tam wejście. To jest karty? Nie, nie. Proszę bardzo. Już pokażę, czy jakiś rok jest tam przepisane. K dziewięćset sześćdziesiąt osiem K, mój ulubiony. To jest wielkie, ty, ja myślałam, że to jest małe. M G trzydzieści cztery to jest siódemka.
No i na zewnątrz też widzimy y, ciekawe eksponaty, również odrestaur- odrestaurowane pojazdy. Bardzo ładnie się prezentują. Niesamowicie się to prezentuje. Widać, że ten pojazd również jest na chodzie. W kompleks muzealny wchodzi również pałacyk w Kłaninie. W pałacyku tym mieści się hotel i restauracja, a całość muzealna, jeżeli chodzi o sprzęt militarny, znajduje się w pomieszczeniach, w budynkach, w pomieszczeniach budynków gospodarczych. Sam pałacyk również jest bardzo klimatyczny, o niezwykłym wystroju. Piękne eksponaty, piękne schody.
Piękne zdobienia, framugi drzwi. No i to tyle, jeśli chodzi o moją krótką relację z tego wspaniałego muzeum, do, do którego odwiedzenia bardzo serdecznie Was yy, zapraszam. To tyle na dzisiaj. Hej, cześć i do następnego.